Witam Państwa serdecznie z trybuny Orlen Stadionu i są ze mną dzisiaj Paweł Dylewski i Krzysztof Wachaczyk. Witam panowie.
Witamy, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
No panowie, jak świętować urodziny kapitana, to tylko w takim stylu.
Wiesz, święto jak święto, tak? <laughs> Najważniejsze, że Łukasz przy swoim osobistym święcie mógł razem z drużyną świętować zwycięstwo.
Na początek ta najlepsza wiadomość oprócz dzisiejszego wyniku. Łukasz zostaje z nami na dłużej. Nowy kontrakt naszego kapitana do 2027 roku, do 30 czerwca. Dobra wiadomość?
No myślę, że bardzo dobra. Czas leci szybko, 2027, no niewiele lat, ale wracając do dzisiejszego meczu, myślę, że lepszego prezentu nie mógł dostać i pewnie
Coś w szatni postawił.
i cały zespół, no myślę zadowolony. No sam wynik świadczy o tym, że ciężko w Płocku się gra,
Najlepszy.
mówiąc klasowym drużynom. Legia, myślę, Pogoń. No i naprawdę, naprawdę, no mecz przejdzie do historii, że naprawdę będziemy go wspominać. Chociaż szczerze mówiąc, myślę osobiście, no zaczął się od 20 minuty.
Zaczęło się od tego chóralnego 100 lat odśpiewanego przez cały stadion, ale musicie panowie przyznać, że to 100 lat mogło mieć bardzo, ale to bardzo negatywny oddźwięk, dlatego że to spojenie, którego byliśmy świadkami na początku, no to mogło zdecydowanie odmienić losy tego meczu, ale tutaj dopisało nam szczęście, a dosłownie minutę później dośrodkowanie Žana Rogelja zmienia się w centrostrzał.
No tak. Dokładnie.
Koutris odbijający piłkę, wpakujący ją tak naprawdę do własnej bramki za kołnierz Cojocaru. No trzeba przyznać, że Żan będzie miał chyba nowy pseudonim, Žan Rykoszet.
Dokładnie. Tutaj z Krzyśkiem rozmawialiśmy, śmieliśmy się, że bramka strzelona z Katowicami, teraz bramka strzelona z Pogonią. No może nie kopiuj wklej, ale bardzo, bardzo podobne. I tak jak powiedziałeś, <laughs> nie wiadomo, ile w tym zasługi Żana, ile w tym zasługi obrońców drużyny przeciwnej. Generalnie wszystko się zgadza i niech tak zostanie.
Tak, myślę jeszcze, że w tym meczu, no wiadomo, szczęście sprzyja lepszym, ale to szczęście dosłownie mieliśmy w każdym momencie. Wrócę jeszcze do sytuacji przy drugiej bramce. Zmiana, szykujemy zmianę Daniego Pacheco, jest rzut wolny, się pojawia, natychmiast podchodzi, nie no, to tak samo, no, sytuacja kuriozum, można powiedzieć.
Ja myślę, że ta bramka dla niego w drugiej połowie to jest chyba najszybciej strzelona bramka w historii Wisły Płock przez zmiennika, bo nie pamiętam takiej sytuacji, żeby piłkarz wszedł na boisko, nie był tam 15 sekund i już mógł cieszyć się z gola.
Kiedyś, Michał, kiedyś była taka podchwytliwa, takie było podchwytliwe pytanie na Egzaminie sędziowskim, czy zawodnik nie wejdąc na boisko może strzelić bramkę. I było tak, bo zmiana nie wchodzi na boisko, podchodzi do rzutu rożnego i bezpośrednio z rzutu rożnego strzela bramkę. I to było takie podchwytliwe pytanie na teście sędziowskim. Dzisiaj no, to nie był test, ale okazało się, że zawodnik, który będąc na boisku praktycznie 20 sekund, może zdobyć bramkę. No i okazało się, że to jest fakt. Stało się historia.
Panowie, ja do tego szczęścia jeszcze na chwilę wrócę. Ta pierwsza połowa, szczególnie od tej 20 minuty do końca pierwszej połowy, to było multum szczęścia, ale multum szczęścia Pogoni Szczecin, bo ja mam takie wrażenie, że gdybyśmy my na przerwę schodzili z prowadzeniem 3-0, 4-0, nikt z piłkarzy i trenerów z Pogoni nie miałby prawa być obrażonym albo złym na ten wynik.
Dokładnie. Uważam też, że już pomijamy tą bramkę taką troszkę fartowną, ale po tej bramce naprawdę stworzyliśmy mnóstwo sytuacji. Ta piłka wzdłuż tam biegała, no brakowało tylko zamknięcia, no 3-4 bramki.
Karamitis wybijający piłkę z własnej bramki w pierwszej części meczu, w drugiej części Marian Hurza wybijający znowu piłkę z własnej siatki.
Tak, ale i sytuacja z Sekula, gdzie nie wiem, czy to był Kodżokaru chyba, który wybijał tą piłkę.
Nie, to właśnie Karamitis.
Nie, tak, tak, z linii bramkowej.
To Karamitis, tak jest.
Tak, także
Także tutaj pokuszę się o takie stwierdzenie, że to, co zobaczyliśmy dzisiaj w pierwszych 45 minutach, nawet pomijając te pierwsze 20, to była najlepsza Wisła za Mariusza Misiury, jaką widziałem.
Myślę, że tak, nawet, no wiadomo, myślę, na każdy mecz ustawiamy, myślę, inną taktykę. Myślę, że trener żyje tym, analizuje. Zresztą nie będę się tutaj doktoryzował, opowiadał sam trener bardzo barwnie i fajnie to opowiada na konferencjach prasowych, ale widać tu naprawdę rękę trenera, bo tak jak się nieraz tam potocznie mówi, no trener nie gra, piłkarze. No nie, myślę, że w tym układzie w tej chwili, jako jesteśmy, myślę, że trener odgrywa tu u nas bardzo dużą rolę i ma bardzo duży wpływ na grę i poczynania naszego zespołu.
Dzisiaj 3 punkty, dzisiaj wicelider, ale już w najbliższy weekend jedziemy na dosyć gorący teren do Lublina, na spotkanie z Motorem. Jakiego meczu spodziewacie się tam?
ja powiem tak, kurczę, my jesteśmy wiceliderem, chociaż zawsze podkreślam, że nie patrzmy poprzez pryzmat tabeli, patrzmy poprzez pryzmat punktów.
Kogo mamy się bać? Tak.
I to Motor musi podejmować wicelidera tabeli, drużynę, która zdobyła 25 punktów, drużynę, która straciła tylko 9 bramek w 13 kolejkach, więc to jest dla nich wyzwanie, które muszą w jakiś sposób, patrząc z ich punktu widzenia, przezwyciężyć. Natomiast ja myślę, że to, co mówiłem tam ileś programu wcześniej. Mamy ścianę z tyłu i uważam, że jakby nie było, zaczynamy od 0-0, każdy mecz.
Tak jest.
Więc ta ściana z tyłu pozwala nam na to, że każdy następny mecz możemy przynajmniej patrzeć, że go nie przegramy. Tak to określę.
Krzyśku, nie mogę cię nie zapytać, jako trenera, u którego Łukasz Sekulski, nasz dzisiejszy solenizant, stawiał jedne z pierwszych kroków piłkarskich, na pewno pierwsze kroki w Wiśle Płock. Czy spodziewałeś się już wtedy, że z tego chłopaka będzie pan piłkarz przez duże P?
Myślę tak, byłem raczej pewny. Nie mówię w sensie teraz, że w tej sytuacji po czasie, nie mówię, że będzie grał, ale na pewno wiedziałem, że będzie grał w piłkę wyczynową.
Po czasie.
To było widać, jego i zaangażowanie i grę. Naprawdę takie rzeczy się czuje, nie wiem. Wielu miałem i mógłbym wymieniać, ale no między innymi, gdzie widać to, że ten chłopiec będzie grał.
Sławek Peszko.
Jasne, Łukasz też przeszedł ciężką drogę, już nie będziemy to, bo był tu i w Wiśle, ta kariera troszkę tych klubów zaliczył, ale myślę, że oddało mu to życie, że można powiedzieć w tej chwili zbiera tego owoce.
No ta kariera była wybojista.
A mówię, a wracając jeszcze do następnego meczu, który nas czeka, zaczęliśmy tutaj ten z Motorem. Myślę, że będzie bardzo ciężki mecz. Nawet myślę, ten Motor jest troszkę na fali wznoszącej. Widzieliśmy, ograł Widzew 3-0. W Poznaniu prowadził już 2-0, ale też przywiózł punkt. Myślę, że będzie bardzo ciężki mecz, ale z racji doświadczenia też powiem o naszej sytuacji. Już nie mówię, że jesteśmy wiceliderem. Nie, cieszymy się z tego fajnie, ale najważniejsze są punkty.
Tak jest.
Są punkty i tego się trzymajmy, bo piłka uczy pokory.
Myślę, że każdy z nas na starcie tego sezonu, gdyby usłyszał, że po 13 rozegranych spotkaniach będziemy mieli 25 punktów, patrząc na ten terminarz, to pomyślałby sobie, no trochę wariat, trochę szaleniec.
Trochę szaleńczy.
No, myślę, że troszkę kosmos to byłby.
A tutaj na boisku udowadniamy, że ten sufit dla nas to chyba trochę nie istnieje w tym momencie.
Ktoś tam powiedział, że Wisła Miszury jest mistrzem cierpienia.
Tak jest.
I trudno tak może polemizować z tym. Natomiast kwestia patrzenia w tabelę, tak? Zdobyte punkty, stracone bramki, 9 bramek to jest w tej chwili po 13 kolejkach wynik naprawdę rewelacyjny.
Ciekawostka, jest w Polsce klub, który stracił tych bramek mniej, jest to Lechia Tomaszów Mazowiecki, ale to tak całkowicie poza konkursem, oni po 14 rozegranych kolejkach mają tylko 8 straconych bramek.
Tak, ale nie ta liga, nie tak.
Zdecydowanie.
Natomiast mówię, że Kwestia takich, wiesz, porównań tych ekspektów, goli straconych, zdobytych i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tutaj naprawdę możemy być dumni z tego, co do tej pory osiągnęliśmy.
Tak, myślę, no, na dzień dzisiejszy myślę, jesteśmy jedną z rewelacji też, ale z drugiej strony to, co przed chwilą też mówiłem, żebyśmy się tym nie zachłysnęli.
Zdecydowanie.
My grajmy swoje, bo dzisiaj też różnie ten mecz się mógł ułożyć.
Szczególnie do 20 minuty, tak.
Fajnie. Po 20, już drugiej, nie mówię o drugiej połowie, ale to już wynikało z wyniku po prostu, no, cofnęliśmy się, może to nieraz tam denerwuje kogoś, że nie, no wybijamy, przeszkadzamy.
Wygrywać trzeba umieć, za miesiąc nikt nie będzie pamiętał, w jaki sposób to zrobiliśmy, tak jest.
Trzeba umieć, tak, trzeba umieć cierpieć.
Dzisiaj każdy na pewno pójdzie i jutro będzie opowiadał wszystkim, jak Wisła super grała, ogoliła Pogoń, nikt nie będzie wspominał, w jakich to mówię. Na dzień dzisiejszy też myślę, cieszmy się tym, co mamy i każdy punkcik przybliżał nas będzie, a myślę, że w miarę czym dalej będziemy, myślę, mogli myśleć naprawdę o wysokim miejscu w tabeli.
Panowie, kończąc, nie mogę uciec od naszego ulubionego wróżenia z fusów. Jakiego wyniku spodziewacie się w Lublinie?
Starszy jesteś, mów pierwszy. <laughs>
Tak, na pewno
Krzysztof zazwyczaj trafia.
myślę, że punkt byłby przesuper, przesuper wyczyn.
Pawle?
A ja uważam, że pomimo tego, że Motor jest na fali wznoszącej, uważam, że jesteśmy w stanie pokusić się o niespodziankę i 1-0, 2-1, jedną bramkową przewagą jesteśmy w stanie tam wygrać.
Obyś był prorokiem.
To ja przy tych proroczych słowach Pawła jednak pozostanę. Życzę tego zwycięstwa chociażby jedną bramką, chociażby w najniższym możliwym wymiarze, ale jednak tych 3 punktów sobie, panowie wam, no i wam, drodzy kibice. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.